Zadanie jedenaste. W kartezjańskim układzie współrzędnych x i y dane są punkt A o współrzędnych osiem i jedenaście oraz okrąg o równaniu takim, jak tutaj widzisz. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Odległość punktu A od środka tego okręgu jest równa. No i tutaj musimy wykonać kilka kroków. Otóż po pierwsze przydatny nam będzie środek okręgu, a dokładnie jego współrzędne. I teraz wiadomo, że środek okręgu ma współrzędne A i B, tak sobie opiszmy. Natomiast jeżeli chodzi o równanie okręgu o środku w punkcie S i promieniu R, to to równanie opisywane jest w następujący sposób. X odjąć A to do kwadratu, dodać Y odjąć B, całość do kwadratu, to się równa R do potęgi drugiej, gdzie oczywiście A i B to są współrzędne środka tego okręgu, natomiast R to jest promień tego okręgu. No i teraz my wiemy, że ten okrąg opisany jest takim równaniem, co oznacza w tym przypadku, że liczba A jest równa trzy, natomiast liczba B jest równa minus jeden. Oznacza to, że środek leży w punkcie o współrzędnych trzy oraz minus jeden. To był nasz pierwszy krok, który wykonaliśmy i teraz w drugim kroku my jesteśmy zobligowani do tego, aby obliczyć odległość punktu A od tych współrzędnych od środka tego okręgu, czyli w gruncie rzeczy my musimy wyznaczyć odległość pomiędzy dwoma punktami, pomiędzy tym punktem oraz pomiędzy tym punktem. I teraz, aby taką odległość pomiędzy punktami wyznaczyć, to my musimy skorzystać ze wzoru na odległość pomiędzy punktami. I tutaj zapiszemy sobie tę odległość jako odcinek A S, ponieważ liczymy odległość pomiędzy punktem A i punktem S. I teraz zapiszemy sobie taki wzór. Mamy tutaj współrzędną x-ową punktu S odjąć współrzędną x-ową punktu A. To musimy tę różnicę wziąć do kwadratu, dodać, następnie współrzędna y punktu S, czyli środka tego okręgu, odjąć współrzędną y punktu A, to musimy w całości podnieść do potęgi drugiej i wszystko to, co nam wyjdzie, musimy wziąć pod pierwiastek kwadratowy. I tutaj musimy teraz podstawić odpowiednie dane. I popatrzmy, współrzędna x-owa punktu S jest równa trzy, Więc tutaj zapiszemy sobie trzy odjąć. Współrzędna x-owa punktu A to jest osiem. Czyli zapisujemy tutaj osiem, zamykamy nawias do potęgi drugiej, dodać, otwieramy nawias, współrzędna y-owa punktu S, czyli to będzie minus jeden. Zapiszmy sobie zatem minus jeden, odjąć, współrzędna y-owa punktu A, czyli będzie to minus jedenaście. Zapisujemy tutaj minus jedenaście, całość do potęgi drugiej, no i oczywiście musimy pamiętać dalej o pierwiastku. To oznacza, że A S to się równa. No i teraz tutaj musimy dokonać tych obliczeń, czyli wykonać te różnice, które znajdują się wewnątrz nawiasów. No i trzy odjąć osiem to jest minus pięć, zapisujemy to w nawiasie, minus pięć do potęgi drugiej, dodać. I minus jeden minus jedenaście to jest minus dwanaście, to też musimy podnieść do potęgi drugiej. Dalej całość jest pod pierwiastkiem. Oznacza to, że odcinek A S ma długość. No i teraz minus pięć do potęgi drugiej to jest dwadzieścia pięć, natomiast minus dwanaście do potęgi drugiej to jest sto czterdzieści cztery, więc zapisujemy tutaj plus sto czterdzieści cztery, całość pod pierwiastkiem kwadratowym, więc odcinek A S jest równy pierwiastek kwadratowy z liczby sto sześćdziesiąt dziewięć. Na pierwiastek kwadratowy z liczby sto sześćdziesiąt dziewięć on jest równy trzynaście. To znaczy, że odległość od punktu A, czy pomiędzy punktem A i punktem S, czyli środkiem tego okręgu, jest równa trzynaście. Czyli tutaj prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź B.